Moje skromne archiwum pozwala mi na wędrówki po czasach minionych. Pomagają w tym zdjęcia, jakiś zachowany list, notatka lub przedmiot. Siedzę teraz przy stole. Nade mną wisi żyrandol w stylu lat 30. ubiegłego wieku. Ma trzy ramiona z trzema żarówkami ukrytymi w kloszach i pod spodem czwarta oprawka z żarówką i kloszem, bardzo przydatna do oświetlenia stołu. Kiedyś żyrandol był przystosowany do wysokich salonów.
Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się w filmowanie ruszam za mną, za skarb da skarżkie łom. Bo gdzie jest?
Co tam u ciebie słychać?
Zostałem przyjęty na uczelnię w Krakowie na historię starożytną.
Pewnego dnia mama posadziła mnie przy stole, zachęcając do rysowania.
Umiesz rysować. Nie zauważyłem twoich rysunków poza technicznymi.
Mój tato rysował. Narysował mi lokomotywę i uczył mnie perspektywy.
Nigdy nie potrafiłem rysować.
Nasze umiejętności powinniśmy rozwijać, ja też nie rysuję, ale nauka taty się przydała. Chodź, pokażę ci moją stodołę, gdzie ukrywam skarby.
Okej.
I think it's been repurposed, but I can't work out what it's doing instead. This is all wrong. Something this elegant shouldn't be giving off this kind of noise. Its energy readings are off the charts.
But that instrument detects energy? Is it your own design?
I made it, mainly out of spoons.
Mówiąc wprost, chcę przetłumaczyć wam najpierw, o co chodzi w filmie Dr. Who o Nikola Tesli. Film z serii 12 część druga odcinek Przerażający wieczór Nikola Tesli. Od początku. Nikola Tesla był z pochodzenia Serbem, z zawodu konstruktor maszyn i układu prądu wielofazowego. Film jest metaforą współczesnych korporacji, które wyrosły na takich korzeniach, jakie miała korporacja BMW. Czyli korzeniach, delikatnie mówiąc, niezwiązanych z plebsem naturalnym systemem. To bardziej pokrętnie, a teraz prostym językiem. Złodziej mówi ci, że ma technologię, czyli efekt wow. I wie, czego potrzebujesz. Wie, czego potrzebujesz, ponieważ w czasie wojny światowej zostały ukradzione wielkie archiwa. Sam film to luźna metafora niezwiązana absolutnie z moim filmem. Ale analizując szczegóły filmu, widać genezę tego problemu. W książce Wędrówki po czasach minionych umieściłem szczegóły tego procesu trwającego od powstania styczniowego głównie. Same korporacje jako takie nie są elementem mojej uwagi. Skupię się głównie na analizie filmu i zostawię atakowanie korporacji. Ponieważ problematyka omawiana jest bardzo złożona, muszę na początku zaznaczyć, iż nie jest to problem samych korporacji. Film jest czymś więcej, to lustro, w którym należy się przejrzeć i zobaczyć, co robimy osobiście z własnym życiem. Kosmici to realizatorzy naszej woli. My sami pozwalamy się okradać za marne bodźce, chwile zysku, posady przyjemności.
Mr. Morgan is the investor behind my Wardenclyffe project. With his help, he's pulling the funding.
What?
I can't complete Wardenclyffe without it. I'm never going to be able to prove it works.